Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Pracowni Literackiej. Za chwilę powiem Wam, jaką lekturę przewiduję w roku 2022. O taki materiał bardzo często pytacie i prosicie na moim Instagramie, bo nie wszyscy wzięli udział w zajęciach takich właśnie turbo, otwartych, bezpłatnych, które organizowałam z kursami do matury, ale coś tam niebawem się szykuje, więc na pewno się na tych zajęciach też pojawcie, bo już na nich o tym mówiłam, ale chcę jeszcze nagrać materiał tutaj. Przypominam też o moich notatkach i o właśnie moim kursie, bo tam czekam na Was, pomagam i przygotowuję moich kursantów do matury. To co? Nie przedłużam, zaczynajmy. Słuchajcie, jak zawsze w tym filmie z przewidywaniami chcę Wam dać też wiedzę, a nie tylko obstawić jakąś lekturę. Dlatego w filmie omówimy lektury obowiązkowe, które Was dotyczą w przypadku egzaminu 2022 z poziomu gimnazjum i liceum. Mówiłam o tym też na kanale, ale myślę, że to dobrze powtórzyć. Wybierzemy sobie te z lektur, które są najważniejsze. Potem pokażę Wam też wszystkie tematy maturalne od roku 2015. No i wspólnie wybierzemy jakąś książkę. Będę też bardzo ciekawa, co Wy myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, więc dajcie znać w komentarzu. To właśnie mój kot wskoczył do kartonu. No dobrze, to zaczynajmy. Słuchajcie, teraz widzicie te lektury, które obowiązują Was na maturze z poziomu gimnazjum. Pokazuję je po to, aby nikomu z Was one nie umknęły i żeby nie było takiej sytuacji, że będziecie proszeni o rozpoznanie fragmentu Dziadów części drugiej i się zdziwicie, bo powiecie, że to przecież to było tak dawno temu, nie w liceum, to nie obowiązuje, a jednak obowiązuje. Więc tu widzicie te teksty, które są dla Was ważne. Wybrane fraszki to po prostu te, które poznawaliście w szkole, które nauczyciel Wam wskazał albo podręcznik, więc nie ma tutaj podanych konkretnych, nie będziecie więc pytani o konkretną fraszkę, tylko możecie ogólnie na przykład zostać poproszeni o wskazanie jakiejś fraszki, która do czegoś tam pasuje, ale pytanie musi być tak skonstruowane, żeby naprawdę osoba znająca jakiekolwiek na przykład 3-4 fraszki Kochanowskiego była w stanie odpowiedzieć. Więc w przypadku później trenów mamy tu konkretne numerki podane. Pamiętajcie też, że na maturze możecie się odwołać do jednego wybranego trenu albo do całego cyklu. W Krasickim też wybrane bajki, potem Zemsta, Dziady, wybrana powieść historyczna Sienkiewicza i inne teksty poznawane w całości lub w części. Decyzja należy do nauczyciela. Tu chodzi oczywiście o to, że to nauczyciel, podręcznik i tak dalej sam decyduje, sami decydują, które książki jeszcze będziecie omawiać, ale jak widzimy, nie ma tutaj konkretnego wskazania, więc to jest taki punkt skarbonka, w którym można zmieścić wszystkie teksty, na które wyście trafili w trakcie edukacji. W przypadku Sienkiewicza wybieramy jedną z trzech tych książek. Jeśli chodzi o maturę, to zazwyczaj Jeżeli się korzysta z tej listy, to korzysta się w przypadku rozpoznawania fragmentu. Tu wprawdzie pan Tadeusz wiedzie prym, że zazwyczaj jest fragment z pana Tadeusza, ale przecież niedawno była zemsta. I to było wielkie zdziwienie, kiedy pojawił się Papkin we fragmencie, który należało rozpoznać. Więc warto też zwrócić uwagę w ogóle na nazwiska twórców, no bo wtedy pojawiały się różne kontrowersje. Fredro, Fredry i tym podobne. A wiadomo, że ta właściwa nazwa, właściwe nazwisko to Fredro. No i spójrzmy teraz na lektury obowiązkowe i to te nas interesują z poziomu liceum, szczególnie ponieważ one pojawiają się w pracy. Wy na swojej maturze macie dwa tematy. Jeden nie będzie wymagał odniesienia się do utworu ogwiazdkowanego, a drugi tak. No i teraz jak patrzymy na tę listę, no to widzimy Bogurodzicę, nikłe prawdopodobieństwo, żeby się pojawiła jako fragment bazowy. Widzimy Kochanowskiego, również nikłe prawdopodobieństwo, żeby to był fragment bazowy. I już wiecie, co to znaczy wybrane pieśni, bo to omówiłam. Potem mamy Dziady, część trzecia, bardzo ważne, turbo ważne. Pan Tadeusz, tak samo. Lalka, bardzo ważne. Wesele, bardzo ważne. Ferdydurkę, zobaczcie, możecie znać tylko w części, więc nauczyciel decyduje, czy omawiacie w całości, czy w części. I jeśli omawiacie sobie we fragmencie, no to to już nam mówi, sugeruje, że nie będzie Ferdydurkę podana jako fragment, na bazie którego należy odwołać się do całości, bo nie wszyscy maturzyści muszą znać całość, więc Ferdydurkę nam odpada. No i później wiersze wybranych poetów, inne utwory literackie wybrane przez nauczyciela, to nam zupełnie tak jak wcześniej pamiętamy, że to jest taka skarbonka, że tam może być wszystko i nic, no ale umówmy się, że więcej znamy tekstów niż te, które zostały wymienione. No i mamy jeszcze taki dział inne. To wybrane filmy z twórczości polskich reżyserów, też taki wolnościowy punkt. Homilia Jana Pawła II, ona jest krótka, jest nagranie w internecie, nic strasznego. A jeśli chodzi o poziom rozszerzony, to widzimy tutaj, że to jest wszystko to, co trzeba umieć na podstawowym, dlatego jak właśnie ktoś jest u mnie w kursie, a zdaje rozszerzenie, a kurs jest przygotowany z myślą o podstawie, to i tak korzysta, bo to widać jakby w tych wymaganiach, że trzeba znać to, co jest na podstawie, a ponadto inne utwory literackie wybrane przez nauczyciela, więc rozszerzenie ma w tym momencie nie ma wskazanych konkretnych lektur, tylko inne lektury, więc czy Wy macie Mistrza i Małgorzatę, czy Pani Bovary i tak dalej, to już jest wolność nauczyciela, który prowadzi daną klasę, albo wolność osoby, która się samodzielnie przygotowuje do egzaminu.
Też mam taki filmik na kanale, możecie skorzystać. Dobra. I jeszcze też jeśli chodzi o ten dział inne, to tu mamy klasyki kinematografii światowej, spektakle teatralne, w tym teatru telewizji. Też są te nagrania dostępne w internecie za darmo. I teraz wracamy do tych naszych najważniejszych lektur, bo wskazaliśmy cztery. Dziady, Pan Tadeusz, Lalka, Wesele, jako pretendentów do tematu maturalnego. I teraz zobaczmy, jakie były do tej pory właśnie polecenia maturalne i do jakiej lektury się odwoływaliśmy. 2015 to była Lalka, 2016 Dziady, część czwarta, to była lektura nieobowiązkowa, ale tylko do fragmentu należało się odwołać. Potem też książka nieobowiązkowa, potem mamy Lalkę, potem Dziady, potem mamy Wesele, teraz była Lalka, no i ja bym obstawiła w związku z powyższym, to jest ten ważny moment, że będą Dziady, część trzecia. No tak, słuchajcie, to wygląda, że mamy taki wzorzec. Lalka, Dziady, Wesele, Lalka, Dziady, a może w przyszłości dla kolejnego roku Wesele. Także słuchajcie, tak czy inaczej te cztery lektury Pana Tadeusza, Lalkę, Wesele i Dziady część trzecią musicie znać świetnie, żeby czuć się po prostu bezpiecznie na tej maturze, żeby nie było czegoś takiego, że wy idziecie i mówicie, Boże, co będzie, co będzie, a jak będzie to, to jest masakra. Te cztery książki to jest absolutna podstawa. Przy czym tak uczulam Was, żeby się zapoznać z Dziadami częścią trzecią. Mam nadzieję, że i w tym roku uda się to przewidzieć. Kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Dajcie znać, tak jak prosiłam w komentarzu, czy jesteście ze mną, czyli Team Dziady, czy właśnie niekoniecznie. Jak się czujecie z tych lektur? Pamiętajcie o notatkach do matury.pl, bo tam właśnie ja streściłam dla Was te książki, wypisałam najważniejsze zagadnienia, notatki też zostały uzupełnione, sprawdzone jeszcze przez innych nauczycieli, więc działają, funkcjonują od dwóch sezonów, także czekają tam na Was. Jeżeli ktoś ma problemy z tymi czterema lekturami, no to już w ogóle. No i jeszcze jest kurs, gdzie mamy kompleksowe przygotowanie, także te notatki z notatki do matury.pl w nim znajdziecie. No i przede wszystkim kontakt ze mną i moją pomoc. To na dziś. Ściskam Was, całuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Pa!